Widziałeś?
O, się przesuwa. Automatisch.
W jedną stronę automatycznie. Co dalej? Okej.
Co my tu mamy? Coś.
Też jest. Typa.
Co to?
Nie wiem.
Nie? Sim... Poczekaj, to, to jest pewnie Simply Clever.
To jest takie coś. Patrz!
Co? O, pokaż. O.
Możesz, tu mogę ci zabezpieczyć ładunek. Widziałeś?
Dobre. Statyw mi zabezpiecz, żeby nie latał. O. Bo on lata głównie.
Ale.
Bajer. Patrz. Haczyki są.
Krzyki są.
Siedzenia się składają.
Zajebiście.
O, i jest ten. La... Gadżet. <laughs>
Weź! A nie ma drugiej?
Nie, nie, nie ma, słuchaj. Jest...
Po co nas parami wsadzą tych tam? Poczekaj.
<laughs> Przykręcone to gadżet. Co tam masz?
Ja pierwszy wiatr.
<laughs> Czekaj, teraz nie chcę wejść. O, dobra, już.
Tu powinniśmy w ogóle w tej kamizelce występować.
A no tak, bo jesteśmy w Niemczech. Dobra. Chodź. Uuu, ale klapa to cieniutka.
Simply Clever. Poczekaj, ja leci.
E, e, e. Czekaj. Tak, zamknij roletę.
A działa ten przycinacz?
Nie wiem. <laughs>
Oła! Kurwa.
Działa.
Do dupy działa. Znaczy do dupy cię przycina i dopiero działa.
Tak. E, zamknij się.
A tu jest jeszcze Simply Clever pewnie.
Pokaż.
Oni zawsze mają tu Simply Clever. Jest!
O!
Jest.
Pokaż. Do golenia.
Nie, to jest do oglądania tego, zaćmienia słońca.
Zaćmienia słońca, ale słońca nie ma. Dobra, chodź pan zobacz, jak to jeździ. Ciach. Ciach, dobrze. Gdybyście się zastanawiali, to jest P O M.
Czy potrzebujemy więcej światła? Bo wiesz, mamy.
Mamy. Jak ruszymy, to zobaczymy. To jest P O M
Powolny objazd Monachium.
Monachium, bo jesteśmy w Niemczech. Czego nie mówią dziennikarze motoryzacyjni, <laughs> jak testują samochody.
Co to kurwa jest?
No to jest schowek.
Ale tego nie mówią.
No nie, nie mówią.
O! I właśnie wyczuł.
Telefon, telefon nam dali.
Kurwa, znowu znalazłem. Ja, dlaczego ja zawsze pierwszy prowadzę, no? Już teraz wiem. Oj, teraz zobacz, poczu... widzisz, czułeś?
Co?
To wielowahaczowe zawieszenie z tyłu.
<laughs>
O, czujesz?
No tak, tak.
Od razu czuć, czuć, że to wielo.
No, raczej.
Że wiele.
A jak wjedziemy na te zakręty, to po prostu będziemy bokiem chodzili i dymili z tylnych kół. Nie, to napęd na przód.
Tylnych. O! Bardzo responsywny układ kierowniczy.
Czy daje wyczucie, co dzieje się z przednimi kołami?
I z tylnymi.
I z tylnymi też? Dobrze, co my tu mamy? Simply Clever. Tu...
Ja nie mam tu nic Simply Clever.
No jak nie masz? Masz guzik start tutaj. To jest, to jest Simply Clever, że włączasz samochód.
Ale to ja... Naciskać gdzieś podczas jazdy?
No spróbuj.
Nie. Znaczy tylko, że zadzwoni.
Nic się nie dzieje. No dobrze, zaczyna padać. Jak to zwykle na prezentacji. Schowek.
Jak zwykle na prezentacji, na której chcesz coś nagrywać.
Czekaj. <laughs> Nie da się ukryć, otworzył się.
Nie, ale nie brzmi to premium.
Nie, nie brzmi premium, ale plastiki są miętkie.
Tak, plastiki są miętkie.
Miętkie są na szczycie. Tak, to jest... To jest już sukces. I jest chłodzenie jedno, chłodzenie drugie i tylko jedno U S B. Także nie ład... albo ja ładuję komórkę, albo ty.
Moja się szybciej wyładowuje, także ja mam zawsze pierwszeństwo.
Bo masz iPhone'a. No i widzisz, prowadzisz pierwszy, to masz za karę ładowanie.
No nie ładuje.
No nie ładujesz, bo inaczej zacznie nam grać. Czekaj, zaraz zobaczymy. Nie wiem.
To nie ten, to jest od tego gadżeta.
Nie, ten, ten jest wpięty do twojego telefonu.
A, okej.
Ciach. Ping! No i teraz przytnę ci kabel.
Nie ma rynienki?
Nie ma rynienki.
Nie ma Simply Clever?
Nie ma.
Tu jest za to Simply Clever.
Pokaż.
Nad moim lewym kolanem jest schowek,
Czekaj, muszę wyciszyć twoją muzę, przepraszam, bo nam YouTube wyłączy.
do którego się normalnie pół litra zmieści. A nie.
O, ale zaraz, są w prądzie.
O, o. A weź tam popatrz.
No, i co tam jest? Uuu, prezesowóz.
No.
No ty, ale... <laughs> Ale...
Fajne to jest, bo mam władzę.
Kurde, ale...
Da się jeszcze, jeszcze idzie?
Jeszcze idzie, tylko ja już, ja już nie mam kolan.
Łamie? <laughs> Jeszcze mam tu.
O.
Pole, koniec. I teraz teściowa jedzie wygodnie, tak?
No tak, teraz teściowa jedzie bardzo wygodnie. Dobra, czekaj. Tam ponoć jest bardzo dużo miejsca z tyłu.
Jest od cholery miejsca. Nawet na dwa dywaniki.
Czekaj, ja może tak, żebym...
Ty, tu są dwa dywaniki.
Że...
Jest taki jeden mały, a chyba pod piętek.
To jest podnóżek! Zobacz. To jest podnóżek, jaki jest wyprofilowany. Słuchaj, wiesz co, ja zrobię tę Catherine Zeta-Jones i pójdę tam zobaczyć, jak jest z tyłu. Czekaj, tylko się trochę odsunę, bo inaczej mi nogi...
Ja też.
<laughs> bo mi inaczej nogi przy, przycina.
O! Poszedł Hyundaiem.
Przepraszam. Ju! Poszedł ostro. Czekaj, telefon zostawię.
Kurwa.
No i co?
No i ten podnóżek rzeczywiście nie pasuje.
Są jakieś Simple Clevery?
Nie wiem, zaraz zobaczę.
Tu jest Simply Clever.
Czekaj, szukam tego Wunderbauma, co śmierdzi, bo strasznie w tym samochodzie jedzie. Takim, takim toaletowym mydłem.
To tę miętówką z pisuaru.
Ty, słuchaj, ma podświetlenie. Także widzę, widzę jakie mam, jaki mam kolor butów.
Jak mi zapalniczka wypadnie, będzie mi łatwiej znaleźć.
Ty, tu jest drugie U S B i tu jest też gniazdko dwieście dwadzieścia woltów. Tów, voltów się mówi, dwieście dwadzieścia. I klima trzystrefowa, kurczę, zimno przez. I grzane zydle. O. Tak, i rzeczywiście jest uchwyt na komórkę. Możesz mi dać komórkę, tylko się zapnę.
Którą sobie życzysz?
Moją. Zaraz zobaczymy, czy pasuje, czy on jest uniwersalny, czy nie.
<clears throat>
Eee. Okej, zdjął się. Uniwersalny.
No i co, co? Może przypiąć tą komórkę i co?
Please turn left after two hundred fifty meters onto W twelve.
Mogę sobie przypiąć komórkę. Teraz jak ją sobie przypnę, jak ją sobie obrócę, to normalnie mogę sobie czytać z tej komórki albo oglądać.
No to nie prościej jak wtedy w ręku trzymasz?
Now turn left.
Nie, bo ona mi wtedy nie lata, bo jest razem z samochodem. O! Nie, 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 no, ja latam, ale komórka nie.
Nie lata?
Mogę sobie, kurde, YouTube'a oglądać.
O, nasi.
A pokaż dach.
Pokaż dach.
Mnóstwo czasu.
Tu dopiero połowa.
Bo to jest taki wielki dach.
O, widziałeś?
A. No bo włączył się samochód, to on się wyłączył wtedy. A pokaż, czy wieje.
Już. A możesz robić tego, Olgierda?
Follow W twelve for twelve kilometers.
Kogo?
Olgierda.
Czy...
Wychylić głowę, no.
<laughs> Wiesz co, wolę nie, bo w Niemczech to mnie odstrzelą. Poczekaj. O! Jest podłokietnik, są dwa uchwyty, ale schowka nie ma. Za to mogę się dostać do bagażnika, jakbym chciał. O!
O!
Mo... Coś dzwoni strasznie.
Ja to bym tam tędy wlazł.
No, ty byś wlazł, ja najwyżej nogę bym wsadził. O, i tu mam kieszonkę, jak już... Czekaj, ja sobie to odczepię. Mogę sobie telefon tu wsadzić.
To jest moja kieszonka. Wygodne bardzo.
O, i rzeczywiście, poczekaj, ja teraz odsunę fotel na maksa i zobaczymy, czy dalej mam miejsce na nogi, bo ja tutaj na razie tańczę.
Ale to później odsuń go na maksa do przodu i zobacz, ile masz miejsca na nogi wtedy. Czyli przyjmij pozycję na...
Stary, ja tu, ja tu nadal nie dotykam... Yy, przed...
No dobra, a teraz jak przyjmiemy ten fotel w pozycji teściowa, jeszcze w tą stronę.
To jak w Lexusie jest.
O stary, ja tu mogę kanał.
Czekaj, to jeszcze nie wszystko. To jeszcze nie wszystko.
To jeszcze nie wszystko.
Je, jeszcze jedzie.
Jeszcze. O, koniec.
O, koniec. I teraz ten podnóżek coś ci robi?
Nie, ten... A, tu tak, wiesz, wygodniej sobie stopy trzymam.
Coś robi. Ty, no czad.
No. Ja tu normalnie mógłbym teraz...
A są tam jakieś guziki naciskania?
Nie, nie ma guzików do naciskania. Słuchaj, pas jest... Słuchaj, mógłbym być tak gruby. Za mną jeszcze drugi taki by usiadł i jeszcze miałby miejsce, jakbym był taki gruby.
<clears throat> Czyli Ryszard Kalisz mógłby tu jeść obiad.
Yy, tak, tu powinien być stolik w opcji.
Może jest w tej wypasionej.
Lau, Laurent, Laurent and Clement, tak.
Lauren Clement czy...
<laughs> Ja go nazywałem Laur, Laurent and Clement, a tu się okazuje, że to są dwaj...
Zgaszło mi.
A to jest Laurent Clement, to są ichniejsi bohaterowie, w sensie Skodowi.
Że rowery robili, czy coś?
Nie no, Skody chyba robili.
A rowery robili.
Ale mocny jest ten silnik. Ile ma koni?
sto pięćdziesiąt.
Wow.
To jest na pewno nowa konstrukcja. dwa zero T D I.
I jak fajnie, że ma platformę M Q B. Dzięki temu ma dłuższy rozstaw osi.
Bardzo precyzyjna skrzynia biegów, działa jak rewolwer.
Yy, zamknij te okno, bo strasznie mnie tutaj wieje. Działa jak... Aha, czyli takie yy, są krótkie, krótkie przełożenia.
Takie krótkie i tak, i takie bardzo mechaniczne.
Bardzo mechaniczne, ale taka jak w Toyocie G T osiemdziesiąt sześć.
O nie, nie.
Lepsza?
Lepsza, bo taka bardziej premium.
Jak to dobrze, że ten lakier nazywa się Business Grey. Od razu czuć prestiż.
Ja od razu czuję, jakbym więcej zarabiał.
Po co przepłacać?
Bardzo dobry stosunek ceny do jakości.
Bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Wiesz co, nie, to akurat dziennikarze mówią bardzo często, praktycznie w każdym samochodzie. A panie, to trzydzieści procent od razu traci, jak pan wyjedzie z salonu.
No.
Ponieważ tym samochodem jeździli dziennikarze, to już ze czterdzieści procent stracił.
A on ma przejechane całe trzydzieści sześć kilometrów. A już stracił.
A już stracił.
On traci po procencie na kilometr.
Przepraszam, że się wypinam, ale ja wracam do przodu. Czekaj, tylko...
Ale też w ten sam sposób?
No a widzisz inną metodę? Poczekaj, ja sobie tutaj...
No mogę się zatrzymać, jakbyś się życzył.
Nie, tam. Nie bądź miętki.
Dobra.
Zobacz, ja tu położę fotel i ja się teraz wślizgnę po prostu jako ten wąż.
A. <coughs>
Ty patrz, tu można spać normalnie.
Spać.
Co, jak jeździłem pierwszą Skodą Superb, to stwierdziłem, <clears throat> że gdzie jak gdzie, ale w Skodzie to ktoś ci może spokojnie robić loda i, i jeszcze będzie miejsce na koleżankę.
Co masz, co masz na myśli? Że ktoś ci robi loda i jeszcze miejsce na koleżankę.
A ona robi loda mu, umi robi loda mu.
To kto ci ma robić? Bo umi robi loda mu, bo lubi to.
Ten fotel coś nie chce wrócić. Nie, wraca? <laughs>
Obiecałeś loda, no.
No już, już, już się zapinam, zapinam. Oj, no chodź, powiedz obleśny dowcip, bo wiesz, w barze to nie wiadomo, czy nam się uda.
Ale kurwa. No właśnie w barze chciałem, bo żeby nie było, że barowe dowcipy za dnia jeszcze w pracy.
Słuchaj, jak nam się uda, to ja wytnę ten dowcip, a i wtedy wkręcimy ten z baru.
Ja muszę wymyśleć. Daj mi chwilę.
Dobrze.
Gadajmy o czymś innym, co przypomnę. To nie tak, wiesz. To nie jest tak, że mam...
Ja mogę o czułym, ja mogę o czułym Ukraińcu tymczasem opowiedzieć, bo...
O, czuły Ukrainiec jest bardzo hardkorowym dowcipem.
No to ty opowiesz o czułym Ukraińcu, czy...
Nie, ty opowiedz, ja nie wiem.
Dobrze. Nie pamiętasz, dobrze.
Pamiętam, pamiętam.
Okej, to... No dobra, to ja tymczasem opowiem, a Marcin się zastanawia nad swoim obleśnym dowcipem. Z czułym Ukraińcem było tak, że był sobie Ukrainiec, pracował na jakiejś takiej... On był dróżnikiem, o, był, tak, dróżnikiem na kolei.
Kolei.
No i skończył robotę, wyszedł, a tam śnieg, zamieć, mróz. No i on idzie, idzie w tym śniegu po kolana, po uda, po pas, brnie w tym śniegu do domu, a do domu ma już dobry kawałek. Nagle patrzy, widzi, leży futro. Ogląda się, rozgląda, nie ma nikogo do tego futra. Zakłada to futro. Fajne, fajne, nawet ciepło. Idzie dalej. Idzie, idzie, idzie dalej, brnie, już śnieg jest po pas. Patrzy, leży drugie futro. Drapie się właściwie nie w głowę, tylko w tę taką szubę, co ma na głowie. No ale mówi, kurde no.
Na chuj mi drugie futro.
Ach, założę. No, założył. Dobra, jest dobrze, jest teraz, to jest ciepło. Idzie dalej, patrzy, widzi, leci kolejne futro. Mówi, kurde, ja już mam dwa, no ale wezmę dla żony, no. Lubić to ją specjalnie nie lubię, ale niech stara coś ma od życia. Wziął to futro, idzie dalej, idzie, patrzy. I taka mała dziewczynka w koszulinie samej. Zimno jej. I on tak na nią spojrzał. Spojrzał na te swoje futra. Spojrzał jeszcze raz na tę dziewczynkę, która po prostu no, sina z zimna tam drży w tym. I zapłakał, jak ją posuwał.
Nie wolno się śmiać.
Nie.
Nie.
<laughs> Nie.
A czy ja ci opowiadałem dowcip o takich trzech e, jegomościach w podeszłym wieku, którzy siedzą na ławeczce w parku i się wspominają stare czasy?
Nie wiem, opowiadaj.
Siedzą i każdy z nich obok siebie na ławeczce, każdy dzierży lasunie w dłoniach. Nic nie mówią, ptaszki śpiewają, nagle jeden: Napiłbym się. A co to dziś za picie? Kiedyś to waliłem pół litra nic. Dziś to nie ta głowa. Drugi myśli, myśli i za chwilę: Zapaliłbym. Ale co to dzisiaj zapaleniem? Kiedyś to paczkę naraz nic. Dziś to nie te płuca.
Trzeci siedzi.
Hej! Zaruchałbym. Ale co to dzisiaj za ruchanie? Kiedyś jak mi stanął, to go musiałem ręcami od gęby odpychać, żeby mi zębów nie powybijał. A dziś to nie te ręce.
<clears throat> Duma umiera ostatnia. Muszę ci powiedzieć, że ten samochód bar prowadzi się przez zakręty po wyścigowemu.
Po wyścigowemu.
Mm.
Jak w rajdzie wyścigowym Formuły pierwszej?
Jak w rajdzie wyścigowym Formuły pierwszej w ogóle nie wychyla się na zakrętach.
W ogóle. Ja rzeczywiście czuję, że jestem jak przyklejony do tego fotela, bo jest dobre trzymanie boczne.
Tak. Dobre trzymanie boczne. W ogóle nie jeżdżę.
W ogóle. Ty to jesteś chudy, więc ty jeździsz w każdym samochodzie. A ja to jak wsiadam, a ja to jak wsiadam w dowolny samochód, jakbym w kubełku siedział.
A w tym nie. Doskonałe połączenie elegancji z aspiracjami sportowymi.
O, tak. Albo y, dobry kompromis y, między komfortem a osiągami sportowymi.
A spójrz na niego z tyłu. No może się podobać, prawda?
Może, poczekaj, wiesz co, ja aż kamerę
<coughs> No może się podobać.
wkleić. Może się podobać. No jest to piękny samochód.
Ten samochód jest chyba dziwny, no. Kompletnie nie ma się czego przy, yy, przyczepić.
Przyczepić. Tak?
Kompletnie nie ma się. A ja totalnie beznamiętny. W ogóle się nie chce mi nim jechać.
To jest odwrotność Forda, bo w Fordzie z kolei jest się mnóstwo rzeczy, do których się można przyczepić, ale chce się nim jeździć, tak.
Tak, a, a chce się nim jeździć. Czyli to się nazywa pierwiastkiem zajebistości.
No i Skoda niestety ma ten pierwiastek niski.
To myślę, że to takie jakieś dwa na dziesięć.
dwa na dziesięć, no właśnie.
Dwa dlatego, że jedzie i że jest ciepło lub zimno. I pewnie się nie psuje, tak?
A Ford pewnie się...
To jest to samo o tym możemy powiedzieć.
No tak, nowy samochód.
Na prezentacji się nie zepsuła.
Nie zepsuła.
Jeszcze.
E, a Ford, jak mówi ta mądrość ludowa, Ford gówno Word, ale...
A Fiat Ford dobra.
Ta, <laughs> ale jeździ, ale, no nie, Fiat to nie, ale Ford jeździ fajnie.
Ale, ale to w ogóle często jest tak, że te, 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 te bezawaryjność i jakieś tam to, że możesz polegać na samochodzie.
Jest drugorzędna, kurczę, ludzie, ludzie kupują Maserati.
No dokładnie. Którym się i, się, i są zadowoleni z tego, że nie mają.
I są zadowoleni. Tak, byłem kiedyś...
Z tych chwil, które mogą w nim spędzić.
Tak, był... <laughs> Tak. Rano odpalił, przejechał.
Ale że umówmy się, jak ktoś sobie Maserati może nie, ale jak sobie ktoś kupi Ferrari, tak? Ma cholernie dużo kasy i wystarczy mu na, na to, żeby ten Ferrari pojechać na promenadę i wypić sobie espresso i odginając palec, a w tym czasie, kiedy on pije to espresso i odgina palec, przyjedzie pan, zabierze do serwisu, yy, naprawi to, co się zepsuło w drodze między domem a tą promenadą I odda, jakby z jego punktu widzenia samochód jest bezawaryjny.
Tak. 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 Odda. Mhm. Słuchaj, znajomy kupił sobie Maserati, lekko używane, ale kupił w kupecie. Pamiętasz to, co żeśmy próbowali, co to jest, tak?
Tośmy zastanawiali, co to jest.
Bo publikował zdjęcia na fejsie przez dłuższą chwilę. Teraz w lecie przestał publikować zdjęcia z warsztatu. Ja podejrzewam, że to dlatego, że on zdrowy tryb życia prowadzi i jeździ w lecie na rowerze. Ale jak się zrobi zima, to będą codziennie na fejsie zdjęcia z warsztatu, jak nic.
To jest doskonały środek transportu dla ludzi, którzy nie lubią jeździć samochodem, w sensie nie czerpią z tego przyjemności.
Tak.
Po prostu muszą jeździć i wygodnie, ciepło, zimno, czy jak to tam, i dużo, i dużo tego towaru w bagażniku.
No i dojadą sobie. Dużo miejsca z tyłu, tak. Tu mógłbyś spokojnie wieźć swoich kontrahentów. I twoi kontrahenci nie po...
<laughs> Ale wiesz, w bagażniku też, to tych, co negocjacje się nie powiodły.
W bagażniku? <laughs> Tak, ale słuchaj, kontrahent nie poczułby się przez ciebie dymany, za przeproszeniem, bo <laughs> jeździsz Skodą, więc wiadomo, że nie będziesz tych pieniędzy ładował nie wiadomo w co. Byłem jakimś Renegade'em albo czymś takim i wiesz, no nie miałem problemu z dwójką na łonie natury. Tylko że po prostu musi być...
No to co się będziesz cis, co się będziesz męczył? Zatrzymamy się w lesie, póki las, polecisz w kukurydzę i już. Kukurydza ma duże liście.
Ale gdzie kukurydza w lesie?
<laughs> Nie wiem.
Nie, słuchaj, ja muszę mieć... Yy, musi mi się zebrać. No co, nie śmiej się, no.
Nie zebrać, tylko wyrosnąć.
Tobie wyrasta, mnie się zbiera.
Kukurydza w lesie, no.
Jak nawieziemy, to będzie.
No, właśnie przed chwilą rozmawialiśmy o tym, a mnie nie widać. Przed chwilą rozmawialiśmy o tym, że w tym samochodzie, nieważne czy się siedzi po lewej czy prawej stronie, jest dokładnie identyczny.
Jest tak samo. To jest samochód, który jest kołem na młyn, wodą na młyn. Wodą na młyn, nie kołem, <laughs> właśnie kołem, kurde.
Kołem na wodę.
Kołem na wodę, wodę, wodą na młyn e, ludzi, którzy chcą samochody autonomiczne.
Autonomiczne.
E, to jest samochód, który naprawdę ja bym chętnie oddał go, żeby ktoś nim prowadził. To jest samochód, który jest e, obiektywnie rzecz biorąc samochodem całkiem dobrym. E, I myślę, że to jest dokładnie to, w co Skoda celuje. Skoda celuje w to, żebym ja powiedział, że ten samochód jest całkiem dobry. On ma wszystkie systemy, jakbym potrzebował. On jest yy, wygodny, jakbym potrzebował.
Duży.
Jest zajebiście duży. Ma to, co ktoś mnie pytał na Facebooku, to zawieszenie wielowaha- wielowahaczowe, tak jest.
Wielowahaczowe.
Więc ma płytę M Q B, w związku z tym prowadzi się tak samo jak wszystko inne w grupie. Nieważne czy Audi, czy... To ten samochód prowadzi się jak nowa Audi A cztery, którego jeszcze nie ma na rynku. Tylko Audi o tym jeszcze nie wie, ale Leszek nas nie zaprosi więcej na imprezę. Znaczy mnie, bo ciebie może jeszcze.
Ja nic nie mówiłem.
No, więc to jest, kurczę, nowe Audi A cztery, tylko Audi jeszcze o tym nie wie.
Skoda też cię nie zaprosi, chyba że oddasz tą latarkę.
Latarkę od... oddałem. Eee, no i... Tylko że ja bym, ja bym naprawdę oddał to jakiemuś komputerowi, żeby jechał.
No dobra.
Czekaj, gdzieś tu mam skręcić.
Ale jedziesz na...
O!
O, ale to nie będziesz miał ten, Kupa Place.
Będzie... Słuchaj, ja przeżyję. Ja naprawdę nie, nie mam...
Ty, to ja wiem, ale czy ja przeżyję?
<laughs> O! Ale słyszysz szum wiatru?
O! No.
Koło lusterek.
No a ten wiatr kładzie...
Ale to, ale, ale to dlatego nie, zobaczcie jak wieje po prostu.
Kukurydza jest, może byś chciał.
Kurczę, odczep się od tej kukurydzy, słuchaj, ty wiesz, potem ludzie będą jedli to w kinie.
czterdzieści kilometrów do Miski.
No i właśnie co ja ci poradzę, słuchaj, tu są same ograniczenia, o, ja w tej chwili nawet jadę za szybko, bo tu jest do trzydziestu ograniczenie, a to jest bardzo złudna nawigacja, bo w Polsce jak nawigacja ci mówi, że zostało ci jeszcze dwadzieścia pięć minut, to spokojnie wiesz, że zrobisz tę trasę w, w piętnaście dwadzieścia minut góra.
To jest polskie dwadzieścia pięć minut, no.
To nie, to dwadzieścia pięć minut to jest, to jest niemieckie dwadzieścia pięć, jak ono jest dwadzieścia pięć, to ono jest dwadzieścia pięć i ani minuty krócej, ani dłużej.
To jest niemieckie dwadzieścia pięć minut.
Natomiast jakbyś jechał w Polsce, to, to dwadzieścia pięć minut to trwałoby piętnaście minut. Bo mógłbyś sobie przyspieszyć, a tu nie możesz, tu są ludzie porządni, ja też jestem porządny. O, zobacz, kurczę.
O, patrz ile porządnych, nowych, młodych ludzi.
Tak, dzieci czy...
Lody wszyscy wcinają. A, bo to jest godzina trzynasta, to o trzynastej godzinie się je loda.
trzynasta, a że środa, nie, dziś czwartek. To czwartek, dzień pracy. Dzieci pracują od małego i dzięki temu robią takie dobre samochody.
Popcorn robią pewnie.
Sam jesteś popcorn. Dzieci, te dzieci pracują, żeby robić dobre samochody, żebyśmy je potem mogli kupować. Te używane, T D I.
Dobra, koniec zabawy, bo jest ograniczenie.
Koniec zabawy, jest ograniczenie. Także jak widzicie, na niemieckich autostradach nie da się jeździć szybko, mimo że nie ma ograniczenia.
Co? A chcą nam, tak? Znaczy nam.
Nam, kto nam?
Chcą wprowadzić to ograniczenie.
Znaczy, a, żebyśmy, żeby, żeby ograniczenie i żebyśmy jeszcze płacili za niemiecką autostradę.
O.
Po naszym trupie. Nie po to Niemiec się bogacił na, na polskiej, na polskiej, na polskiej krwawicy, tak, żeby teraz, żeby teraz jeszcze ograniczał.
I winien jest w Polsce osiemset siedemdziesiąt pięć miliardów dolarów, żeby sobie teraz ograniczać. Jak to powiedział Clarkson, to po co nam Niemcy?
<laughs> No właśnie. Patrz pan.
No tak, to jest Q siedem.
To jest Q siedem. Sądząc po rurach, to pewnie jakiś R S czy cokolwiek. Q siedem.
Tak.
Ładnie. O, a tu, aha, a tu jedzie Q siedem właściwe. Ej, to jest, ale przecież to jest to samo, on ma ten sam wydech. To nie wiem, czy on się różni.
Już nie wiem.
A, bo to jest w S-Line, a tamten jest pewnie w...
No w tym czymś tam R S, S Q, S Q on się nazywa, tak?
Inny kolor lakieru. Tak.
Nie wiem, czy widzieliście ostatnio taki się jeden na Nürburgringu rozbił.
O nie.
Idzie jak zły, a w dodatku cały czas pali pięć przecinek cztery.
I ciągnie od dołu.
I ciągnie od dołu. Znaczy, nieważne, czy jechaliśmy nim po tym autobanie, czy jedziemy po tych takich dróżkach, cały czas jest pięć cztery. To jest ten y, Vorsprung durch Technik.
Nie, tylko jak to będzie po czesku.
Nie wiem, trzeba spytać jakiegoś Czecha. Przewaga dzięki technice. Nie, oni, oni.
To te dało.
Poczekaj, Google, y, sprawdź w Google. Y, sprawdź w Google i zaraz powiemy. Już wiemy, jak jest przewaga dzięki technice.
Projekce technologií.
Nigdzie technologii.
Projekcje technologii. Tak. Także to jest projekcja technologii.
Teraz chodź projekcję kotlet.
Tak, teraz zjemy, zjemy lunch, a potem nagram coś poważniejszego. Pogadaliśmy. E, może jeszcze pogadamy sobie dziś w barze, zobaczymy.
<clears throat> Tak, w barze koniecznie, bo barowe dowcipy, no.
To... Bo barowe dowcipy. E, a test Skody Superb już pewnie niebawem na kanale.
Pokaż to, że brzydkie.
No gdzie one są eleganckie, to jest prosta elegancja, ty.
Aha, okej.
Filistynie, ty.
Brzydkie są.
A test <laughs> Skody Superb już niebawem na kanale Marek Drives, który nazywa się Garaż Otwarty lub na odwrót. <laughs> Cześć.
Cześć, Mikołaj.